R O I spada, a będzie gorzej? No i co to oznacza dla Ciebie w praktyce? Wiadomo, jak jesteś inwestorem, chcesz osiągnąć jak najlepszy wskaźnik R O I, wskaźnik Twojego zwrotu rentowności inwestycji. Twoje oczekiwania są na poziomie siedmiu, ośmiu, dziewięciu procent w skali roku. Niestety rzeczywistość jest już inna. Jeżeli zainwestowałeś w dużym mieście, na przykład jak Kraków, Wrocław czy Warszawa, ten wskaźnik R O I jest znacząco już niski, a będzie tylko gorzej. Dlaczego? No, wylicz na szybkim sposobie swój wskaźnik R O I. Jeżeli standardowo, powiedzmy, na przykład w Krakowie, kupujesz mieszkanie na poziomie pięćset dwadzieścia tysięcy złotych i jesteś w stanie osiągnąć z takiego mieszkania poziom najmu na poziomie dwa tysiące trzysta złotych, co da Ci sumę w skali roku dwadzieścia siedem tysięcy sześćset złotych, ale to jest tylko Twoja cena brutto, bo od tego musisz odjąć podatek minimum osiem i pół procent w skali, yy, rocznej, co da Ci sumę podatku, zabierze Ci sumę podatku około dwa tysiące trzysta czterdzieści złotych, więc dysponujesz tą dwudziestu pięciu tysięcy złotych i tą kwotę dzielisz na zakup, który już wydałeś, czyli te pięćset dwadzieścia tysięcy złotych i daje Ci to sumę na poziomie cztery przecinek osiem procent zwrotu wartości inwestycji. A będzie tylko gorzej. Dlaczego? Jeżeli chcesz to wiedzieć, to napisz w komentarzu chcę, a ja nagram dla Ciebie kolejny filmik, który mówi, dlaczego tak się stanie. To do miłego następnego. Cześć!